Witajcie wszyscy, z tej strony Wojtas. W dzisiejszym odcinku podejmę się zrecenzowania jednego z najwyżej ocenianych napastników w BPL, a więc Falcao. Mamy rating 88, 77 tempa, 81 driblingu, 86 strzały, 64 podania, 73 fizycznych, 40 w defensywie, 177 cm wzrostu, wysoka pracowitość w ataku, średnia w obronie, lepsza prawa noga, 4 gwiazdki słabszej nogi i 4 gwiazdki sztuczek technicznych. Atrybuty fizyczne wypadają całkiem nieźle, mamy 93 skoczności, 89 reakcji, 80 przyspieszenia, 85 zwinności, reszta wypada trochę słabiej, 75 balans, 75 szybkości sprintu, 71 staminy, 74 siły. Psychiczne atrybuty wypadają dosyć przeciętnie, bo tylko 92 ustawienie się zasługuje na jakieś uznanie. Biorąc pod uwagę dość wysoki overall Falcao, jego umiejętności piłkarskie prezentują się dosyć nierówno. Mamy co prawda 94 celności główek, 91 wykończenia, 87 rzuty karne, 90 woleje, ale reszta statystyk prezentuje się co najwyżej dobrze. 83 kontroli piłki, 83 podkręcenia, 78 dribbling, 71 rzuty wolne, 77 strzały z dystansu, 79 siła strzału i muszę wam powiedzieć, że nie wygląda to za ciekawie. Przechodząc do właściwej recenzji, chciałbym zacząć od jego strzelania, które wypada naprawdę nieźle. Wykończenie w polu karnym jest świetne, 91 wykończenia w statystykach w grze ma swoje odzwierciedlenie na boisku i mogę to potwierdzić. Bardzo pozytywnie wypadły strzały finezyjne. 83 podkręcenia w statystykach w grze nie robi szczególnego wrażenia, ale jeśli dodamy do tego cechę finezyjny strzał, muszę wam powiedzieć, iż wypadają one naprawdę efektywnie, także tutaj również leci plus. Do zalet muszę zaliczyć również strzały z dystansu i siłę strzału. Longshoty wynoszą zaledwie 77 punktów, siła strzału tylko 79. Statystyki wypadają dosyć mizernie, ale jeśli mam być z wami szczery, to wygląda to naprawdę przyzwoicie. Da się nim strzelić z daleka i to nie raz, a siła strzału nie jest jakaś słaba. Obie te statystyki określam jako przyzwoite i zaliczam to na plus. Jego siła wynosi zaledwie 74 punkty, ale podobnie jak siła strzału i strzał z dystansu wypada ona naprawdę przyzwoicie. Nie jest jakimś czołgiem, ale nie jest też jakimś herlakiem. Naprawdę da się nim przepchnąć, także w tej kwestii również zaliczam to do zalet. Pomimo dosyć niskiego wzrostu Falcao jest świetny w powietrzu. Celność główek 94 punkty, skoczność 93, obie te statystyki wypadają świetnie. Dodajmy do tego cechę potężną główkę, która dodatkowo usprawnia nasze możliwości. Jego dribbling w statystykach w grze wypada dosyć słabo, zaledwie 78 punktów, kompletnie nie zgadzam się z tym, naprawdę bardzo dobrze się nim drybluje. Dodajmy do tego zwinność 85 punktów, kontrola piłki 83, jest to dosyć dobrze wyszkolony technicznie zawodnik, do tego 4 gwiazdki sztuczek technicznych i 4 gwiazdki słabszej nogi, co czyni go jeszcze bardziej napastnikiem kompletnym. Ustawianie się na pozycji wypada perfekcyjnie, wysoka pracowitość w ataku, średnia w obronie, do tego 92 ustawiania się w statystykach w grze. Zadowalająco wypadły rzuty wolne, zaledwie 71 punktów w statystykach w grze, ale okazały się one naprawdę przyzwoite, karne 87, tutaj jest bardzo dobrze.
Przechodząc do wad, jedna jedyna rzecz, jaka przychodzi mi do głowy, to jego tempo, które wypada przeciętnie. Przyspieszenie jest nawet niezłe, 80 punktów, ale szybkość sprintu zaledwie 75 i wypada to naprawdę słabo. Większość obrońców go po prostu dogania, więc jeśli lubicie napastników na pace'a, to nie będziecie z Falcao raczej zadowoleni. Cena Falcao jest dosyć niska, na PlayStation od 26 tysięcy, a na Xboxie od 39 tysięcy końców. Uważam, iż jest to rozsądna kwota, jak za tak dobrego zawodnika. Z mojej strony to wszystko, dziękuję Wam za oglądanie. Jeśli podobał się Wam mój film, zostawcie łapkę w górze, bądź napiszcie w komentarzu, co o nim sądzicie. Czekajcie na kolejne filmy na moim kanale. Do usłyszenia, cześć!